Siemanko, siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego mam drugi raz ten sam top na sobie, to końcówkę poprzedniego odcinka i początek tego odcinka nagrywam <laughs> tego samego dnia, ale to dlatego, że wczoraj do, yy, zrobiłam sobie metamorfozę i skończyłam ją po zachodzie słońca, więc chciałam nagrać zakończenie w naturalnym świetle, żebyście mogli zobaczyć, jak pięknie moje nowe włosy wyglądają. Jest bardzo duża zmiana, bardzo duża różnica, ale czuję się taka rasowa teraz. Czuję się tak ekskluzywnie, że tak powiem. Mam energii dzisiaj bardzo dużo, wypiłam sobie kawkę, muszę jeszcze dopić i stwierdziłam, że kilka dni mnie nie było na siłowni, więc trzeba to zmienić, bo mój zegarek ma beznadziejne statystyki. Wczoraj zrobiłam ile kroków? Zaraz wam powiem, ile kroków wczoraj zrobiłam. Nie powiem wam, bo musiałabym wejść do mojego zegarka, do mojego telefonu, ale chyba wczoraj zrobiłam jakieś e, trzy tysiące kroków, także w ogóle, wiecie, masakra totalna. Och, gorąco jest jak cholerka. A ja w ogóle zrobiłam makijaż i teraz pójdę na siłownię, no. Dobra, zmyję sobie tapetę, zostawię sobie tylko rzęsy, e, bo nagrywałam odcinek i nagrywałam rolkę na Instagram. Jak macie ochotę zobaczyć, to zapraszam, Pantinka na Instagramie, więc chciałam ładnie wyglądać e, i jaram się w ogóle, bo dzisiaj mam założone spodenki w rozmiarze S i na mnie pasują. A najlepsze jest to, że słuchajcie, wiecie, że ja od czasu do czasu, znaczy nie wiem, czy wiecie, ale to wam powiem, od czasu do czasu dostaję wiadomości albo jakieś komentarze, że o Jezu, ale jesteś tłusta, ale się ulałaś, albo weź schudnij, albo cieszę się, że nareszcie przestałaś gadać jakieś głupoty, że jesteś spuchnięta, bo mówiłam tak kilka razy przed okresem moim, że twarz mi puchnie tuż przed okresem, jak mam napięcie przedmiesiączkowe, to dostałam wiadomość, że no nareszcie cieszę się, że przestałaś ściemniać, że spuchłaś, po prostu jesteś ulana, jesteś tłusta i tak dalej. I tak sobie myślałam, Boże, to yy, wiecie co, mnie akurat opinia innych tak za bardzo nie przejmuje w kwestii wyglądu. Mam inne rzeczy, yy, które są moim słabym punktem i wam najprawdopodobniej tego nie powiem, dopóki to nie przestanie być moim słabym punktem, to wtedy się z wami podzielę. E, natomiast yy, tak zaczęłam sobie, zaczęłam się zastanawiać, czy my widzimy to samo? I tak sobie pomyślałam, że na zdjęciach, gdzie ja sobie myślałam, o kurczę, ale fajnie tutaj wyszłam, w ogóle ładnie moja figura wyszła, to później były jakieś dwa komentarze typu, czy jesteś w ciąży? I tak sobie myślę, znaczy no wiecie, na początku w ciąży nie widać w ogóle tego, ale zrobiłam zdjęcie, gdzie mam płaski brzuch <laughs> i dostaję pytanie, czy jestem w ciąży. No ewidentnie ktoś chciał mi dowalić, ale to jest teraz w ogóle śmieszne, że fakt faktem wypadłam z formy, ale ja miałam dalej rozmiar M, bo ja mam jeszcze niektóre ubrania do ćwiczeń w rozmiarze S, więc no trochę wyglądało tak, było widać, że troszeczkę wychodzę z tego rozmiaru, ale ludzie takie rzeczy piszą osobie, która ma rozmiar M. To jest w ogóle też niesamowite.
A poza tym y, ludzie też piszą takie rzeczy osobie, która mówi otwarcie, że zmaga się z depresją, wychodzi z depresji, idzie na ćwiczenia. I ja na przykład poszłam na ćwiczenia z trenerem personalnym. Nagrałam, nagrała mi moja trenerka tam jakieś ćwiczenia, że takimi linami macham i tak dalej. I oczywiście też się pojawił y, ten że, komentarz, że ale jesteś gruba. No i tak sobie myślę, jaki jest cel tego komentarza? Bo mnie to nie rusza serio, ale pomyślałam, że poruszę ten komentarz, bo dzisiaj zmieściłam się w rozmiar S i na mnie pasuje. Ale poruszam to dlatego, że jaki jest cel w ogóle takich ludzi? Bo to na pewno nie jest cel motywacyjny, dlatego że mam nagranie, jak jestem na siłowni. <laughs> No to ewidentnie tutaj tylko chodzi o to, żeby komuś po prostu dosrać, dowalić i nie przejmujcie się takimi rzeczami, bo zawsze po prostu znajdzie się ktoś, kto będzie wiedział lepiej niż wy, kto będzie chciał... O... Okej, moja koleżanka odpisała, zaraz wam powiem, o co chodzi. Ym, zawsze się znajdzie ktoś, kto y, będzie znał lepszy jakby przepis dla was, będzie, nie wiem, znał jakieś lepsze rozwiązanie na wasze życie. Boże, jak gorąco! Zaraz się tutaj rozpuszczę. Chciałam wam tylko dać taki krótki przekaz, żebyście się nie przejmowali, bo to nie ma sensu. Jak zaczęłam nagrywać na YouTube'a, to dostawałam komentarze, że jestem za chuda, że jestem wygłodzona, że... Nie często, ale czasami ludzie mi nawet pisali wiadomości prywatne, że tak nie wygląda prawdziwa kobieta. A teraz skoczyłam do rozmiaru M, no to jest, jesteś gruba, jesteś tłusta. Boże święty, jak żyć? Najlepiej to po prostu wiem, jak żyć, nie przejmować się takimi rzeczami. Ale też w ogóle, że ludzie niepytani takie rzeczy piszą. To jest w ogóle ciekawostka. Cieszę się, że akurat waszą opinią hejterzy się nie przejmuję. Eee, no, innymi rzeczami się przejmuję, ale tak jak mówiłam, wam nie powiem. Moja koleżanka do mnie napisała, bo wysłałam jej wiadomość głosową, że siemanko, słyszałam, że potrzebujesz jakichś przepisów z wysokoproteinowymi, że potrzebujesz więcej białka w swoim życiu. <laughs> Moja koleżanka mi powiedziała, że inna koleżanka potrzebuje więcej białka i ja ostatnio wpadłam na świetny pomysł, na świetny przepis z mąki ziemniaczanej na sztuczne tofu. Moja koleżanka nie, nie może niestety jeść tofu, bo ma alergię, ale to jest w ogóle też śmieszne, że z tofu robi się sztuczne mięso, a ja zrobię sztuczne tofu, żeby zrobić sztuczne mięso, czyli podwójnie sztuczne. <laughs> Ale tak naprawdę to tam są dwa składniki plus przyprawy. W zasadzie to jest mąka z ciecierzycy, woda, sól i ja dałam trochę pieprzu, a można dać jakieś przyprawy, jakie się chce. I to jest niby sztuczne, ale to tak naprawdę nie jest do końca sztuczne, więc teraz mi odpisała, że rzeczywiście potrzebuje więcej protein i że mega mi dziękuję za przepis. No to dobrze, dobrze. Ja właśnie zrobiłam sobie tak, takie sztuczne tofu i dzisiaj próbowałam i powiem Wam, <laughs> że jestem zaskoczona, jakie rzeczy ostatnio robię w kuchni. Normalnie MasterChef na sto procent.
Ale zanim pogadam Wam trochę o MasterChefie, a w sumie to nawet nie wiem, o czym Wam będę gadać, idę na siłownię. Czas trochę przypakować, a tak naprawdę to dzisiaj mam ochotę zrobić cardio, bo statystyki właśnie, tak jak Wam mówiłam, na moim zegarku to wołają o pomstę do nieba. Dzisiaj mam ochotę sobie poćwiczyć na rowerku. Na spokojnie, na rowerku pomontuję sobie przy okazji jeszcze rolki, jak będę w trakcie ćwiczeń, także wykorzystam sobie dwa w jednym z moim pobudzeniem i z moją, z moim muszeniem robienia dziesięciu rzeczy naraz, to akurat będzie idealna sprawa. Więc zakładam buty, pieski moje już nakarmione, wyszły na spacer, teraz się relaksują, jest gorąco, więc one tak naprawdę zamulają, więc pora wychodzić, idziemy kochani, spalić trochę tego tłuszczu. Nawet nie po to, nie na pochybel yy, hejterom. Hejterom, <laughs> mam hejterów, słuchajcie. <laughs> Tylko po prostu dla samej siebie, bo tak naprawdę to mam gdzieś to, co inni o mnie myślą. Zwłaszcza ci, albo tylko ci, których nie znam i na których mi nie zależy. Pinatku, cześć kochanie. O, nie chcę być nagrywana, tu mam zaciek od roślinki, bo podrywałam, podlewałam. Cześć! Kto jest taki śliczny? Kto to taki śliczny? A Pinat już wstaje, bo zazdrosna, że tutaj jest drapanko. Zosia, jaka ty piękna jesteś. Moje kochanie. A co to za siwe włoski masz na buźce, co? O, co to? Ojejciu, jaki pieszczoszek. Pinat, później cię podrapię. Daj szyjkę, Zosia. Nie walczymy. Dobra. Buziaczki, buziaczki. Zobaczcie, jaki słodziaczek. Mm, zajęty swoimi sprawami, ale mega słodki. Podjechałam pod siłkę. O, możecie mnie tutaj zobaczyć i zaraz zaczynamy spalanie tłuszczu. Ale mam farta, jest tylko jeden rowerek, który lubię, to jest ten i akurat jest wolny. W ogóle dużo jest maszyn cardio dzisiaj wolnych, więc cieszę się i to chyba dobry znak, to znaczy, że dzisiaj będę mogła zrobić czterdzieści minut na rowerku. Zapomniałam w końcu zmyć makijaż, no ale dobra, już trudno. I jest pusty rowerek, tak jak Wam mówiłam, także mega. Na razie pedałuję sobie pięć minut, no w pełnym make-upie. <laughs> Trochę wstyd, no ale trudno, taka praca. Można by powiedzieć, że prosto z biura wyszłam. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj dużo aktywnych kalorii spalić. No i przede wszystkim, że po wyjściu z siłowni to będę, wiecie, naładowana energetycznie i że będę się czuła super. Taki jest plan. Znaczy już się czuję całkiem nieźle, ale po ćwiczeniach, po wysiłku to będzie tylko lepiej. dwadzieścia pięć minut na rowerku i zrobiłam sobie reelsa, wrzuciłam chyba z sześć story.
Ucięło mi poprzednią wiadomość, bo skończyło mi się wiadomość, nagranie, bo skończyło mi się miejsce na telefonie, także sorki. Ale mówiłam, że mnie takie liczby bardzo motywują. To jak widzę jakieś postępy, to jak dostaję powiadomienie od zegarka, że wyrobiłam jakąś tam normę aktywności i tak dalej. Słuchajcie, zrobiłam ponad trzydzieści osiem minut na rowerku. Chciałam teraz pójść jeszcze na bieżnię, ale są wszystkie zajęte, więc zrobię sobie jeszcze z obciążeniami, z ciężarkami przysiady i będę mogła się zawijać. Zrobiłam już, spaliłam trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt kalorii. Uuu, także rewelacja. Udało mi się, akurat jak skończyłam ćwiczyć na rowerku, to zwolniły się wszystkie bieżnie, oprócz jednej, oprócz jednej. Także sobie tutaj teraz jeszcze pochodzę i <laughs> nogi mi padają. Nie mam pojęcia, ile położę na tej bieżni, może z dziesięć minut. Spadam do domu. W ogóle chodzi za mną nowy przepis. Jeszcze dzisiaj nie jadłam. E, kupię ciecierzycę i zrobimy innego rodzaju gnocchi. Tym razem z ciecierzycy i z mąki z ciecierzycy i się zastanawiam, jaki sosik dać, więc będę się zastanawiać, będę kombinować. I myślę, czy nie zrobić kapusty z cebulką do pierogów, do klusek leniwych, do kopytek. Bo kopytka to gnocchi tak naprawdę, więc myślę, myślę i szukam przepisów w trakcie, jak ćwiczę. Zabiorę Was na zakupy teraz. Znowu nie wzięłam okularów przeciwsłonecznych. Wiecie co, rzuciłam je w sypialni na górze. To jest minus posiadania dwupiętrowego domu, że jak coś zostanie na górze, to mi się tego nie chce przynosić na dół niestety. Z lenistwa po prostu. Zabieram Was teraz na zakupy i nie mogę się doczekać, aż prysznic wezmę, bo jestem... Jezu, wiecie co? Nagrywam do Was teraz i zaczęłam szukać telefonu i spanikowałam, że telefon zgubiłam, a nagrywam telefonem. <laughs> Także brawo dla mnie. Kurczę, dobry. Dzisiaj dostałam wycisk od samej siebie. Jestem z siebie dumna i zadowolona. Jesus, zobaczcie, jakie wielkie awokado. Czekajcie, pokażę wam. Tu są pomarańczki normalnej wielkości. Spójrzcie, jaki, jaki gigant. O matko, one pewnie fortunę kosztują. Ale byk.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale moje dzisiejsze zakupy to trochę takie pokaż mi, że jesteś Polką, bez mówienia mi, że jesteś Polką. Tylko brakuje mi tutaj jeszcze ziemniaków, ale mam jeszcze ziemniaki w domu. Natomiast cebula i kapusta, no to pychotka. Bardzo po polsku dzisiaj. Nie mogę się doczekać gotowania dzisiejszego. Nie ma to jak energia z siłowni, którą po prostu można wyciągnąć. Och, cudowne uczucie. Jestem po prostu nakręcona na maksa. I kurczę, chciałam nagrać wam... Czekajcie, gdzieś zgubiłam puszkę z ciecierzycą. Nie zgubiłam puszki z ciecierzycą, po prostu jestem zbyt rozkojarzona. O Jezu. Gorąco strasznie, odkręciłam już klimatyzację u mnie w domu. I zaczyna, zabieram się za gotowanie. Słuchajcie, przepis nianioki, nionioki <laughs> jest taki, że... O, ta fryzura zdecydowanie lepsza. Boże, jak mi gorąco było. Przelewam sobie ciecierzycę i odcedzam ją od tej wody ciecierzycowej i wrzucam do mojego blendera. Mam w ogóle taki spoko blender, że od góry tutaj przytykam i blenduje mi. Boże, gadam głupotę. W sytuacjach takich jak blendo- nie blendowanie, tylko gotowanie, to przydałby mi się operator, który by mnie nagrywał. Byłoby troszeczkę łatwiej niż tak po prostu nagrywać samej, bo jestem teraz chyba trochę za daleko od kamery. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Słuchajcie, przepis był taki w internetach, że... O, jesteście kochani, właśnie sprawdzam, właśnie dostaję powiadomienia na temat mojej metamorfozy. O, trochę się wylewam tutaj ze spodenek, tak wam mówiłam, rozmiar S, rozmiar S. <laughs> O, teraz się opiłam na siłowni i się stąd wylewam, no ale trudno. Jeszcze jestem w trakcie ćwiczeń, więc trochę tłuszcz mi się wylewa. Cześć, Pinat! Chciałam wam Pinat pokazać, ale mi zwiała, to może nawet i lepiej, bo jednak psy przy gotowaniu to nie jest najlepszy pomysł. Taki fryz, ale lata dziewięćdziesiąte mi dzisiaj wyszedł, co? Dobra, więc przepis jest taki, że tutaj mam trochę ciecierzycy, dosypuję mąkę z ciecierzycy i trochę soli i z tego ma mi wyjść masa na ten, na gnocchi. I kupiłam też kapustę, kupiłam cebulkę i nie będę już Wam chyba tego pokazywać, ale po prostu poszatkuję kapustę, poszatkuję, czy raczej pokroję cebulę i będę to razem gotować. Dodam troszeczkę pomidorów, może troszeczkę, może ząbek czosnku, chociaż w sumie ten czosnek na Bali jest taki gówniany, że żeby czuć było tak jak polski jeden ząbek czosnku, to trzeba dodać może sześć albo siedem. I zrobię takie ale łazankowe coś, takie ale łazanki. I właśnie będę tak podawać te moje kopytka. W ogóle mówię trzy nazwy. Kluski leniwe, kopytka i gnocchi. Dajcie znać, jak u Was się nazywają kopytka. Czy są jakieś nazwy lokalne, bo jestem bardzo ciekawa. I właśnie będę podawać moje kopytka z, taki, z taką kapuchą. Bo teraz ostatnio robiłam cały czas gnocchi z moi, moje z sosem pomidorowym, ale tak stwierdziłam, że nie chcę jeść cały czas tak samo. Muszę urozmaicać i troszeczkę zmieniać moje warzywa. Więc chyba już po prostu się z Wami połączę, jak będzie gotowe, bo dzisiaj nie będzie taki stricte odcinek o gotowaniu.
Hej Zosia, hej Mira. Hej. Oh, hello. Zmieniłam trochę moją koncepcję, to znaczy nadal robimy to samo danie, ale dodałam teraz do tej mojej masy trochę więcej e, mąki, bo jednak ta masa moja była zbyt paćkowata. Wiecie, ja to robię bez przepisu, na czuja totalnie, więc e, jak lubicie w taki sposób chaotycznie gotować, to mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani. Więc mieszam teraz mąkę i dam jej odsapnąć troszeczkę tej masie mojej, żeby zrobiła się bardziej gęsta. Trochę jak czarownica wyglądam z tymi włosami, co? <laughs> Wzięłam sobie sok ze sklepu i mam jabłko, marchewkę i imbir. W ogóle powiem Wam, że naprawdę od kiedy ja zaczęłam teraz gotować, złapałam taką zajawkę na gotowanie, ale też to chyba widać, mam po prostu tysiąc razy więcej energii i nie mogę się doczekać, aż sobie wieczorem zamulę, co prawda z moim szydełkiem, ale też jednocześnie mam ochotę robić gotowanie, montować odcinki. Mam w ogóle odcinek do zmontowania, więc muszę nad tym e, usiąść. Wrzucam storki na Instagram i w ogóle tak się cieszę, że mam Instagram po angielsku, bo mogę sobie przynajmniej bardziej poćwiczyć e, mówienie przed kamerą po angielsku, bo przymierzam się kiedyś do rozpoczęcia kanału po angielsku na YouTubie. Już zrobiłam kilka prób, nawet miałam czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń pod filmami, słuchajcie, po angielsku. Ale nie wrzucałam już od roku, więc dobrze jest tak sobie od czasu do czasu troszeczkę trenować to. Dobra, witaminki, witaminki, kochani. Mam w ogóle kolejny dzień, kiedy mam taki dobry humor, że aż mam ochotę śpiewać to, co mówię. <laughs> O Jezu, jakie dobre. Uff, świeże soki to jednak jest mistrz... mistrzostwo świata. Seplenię trochę dzisiaj, bo nowe nakładki mam na zęby dzisiaj, także naciskają dosyć grubo. Pychotka! Uuu, teraz wyglądam, jakbym irokeza miała prawie. <laughs> Smażę teraz kapustę do takiego momentu, aż puści sok. Jak puści sok, nie chcę dolewać wody, to wtedy dorzucę tutaj cebulkę i trochę czosnku. O, już zaczyna tutaj trochę puszczać sok i nie dałam w ogóle tłuszczu żadnego. Ciekawa jestem, czy bez tłuszczu też mi coś wyjdzie tutaj. Na pewno. Zobaczcie, jakie śliczne kopytka mi wyszły. Tym razem nie, nie robiłam takiego rulonu i kroiłam, tylko po prostu ulepiałam sobie to wszystko, lepiłam sobie to w rękach. No jestem e, bardzo z siebie dumna i powiem Wam, że moje zdolności kulinarne z dnia na dzień robią się coraz bardziej wybitne. Oprócz tego tutaj mamy kapustę z cebulką i z pomidorami. Nie dałam w końcu czosnku, ale dałam sól i pieprz i to jest przepyszne. Dodałam trochę wody jednak, bo sok nie chciał puścić aż tak bardzo i jest, no pycha, tak jak łazanki.
Kochani, spójrzcie na to! Śmiałam się na Instagram, nagrałam, że powiedz mi, że jesteś Słowianką bez mówienia mi, że jesteś Słowianką. <laughs> Zobaczcie, jakie gnocchi mi piękne wyszły. Kapustka yy, pieczo- gotowana z cebulką, z pomidorami. Ja już to próbowałam i to jest zarąbiste, przepyszna sprawa. I jestem z siebie ultra dumna, bo w ogóle codziennie gotuję coraz to nowe rzeczy, bez przepisów tak naprawdę i wychodzi mi wszystko coraz lepiej. To co, robimy testowanie, bo danie wygląda zarąbiście, a jestem ciekawa jak w smaku. Mam nadzieję, że pasują te dwa smaki ze sobą, bo próbowałam oddzielnie gnocchi i oddzielnie kapustkę. Jakie to jest dobre! I w ogóle nawet nie smażyłam nic, wszystko jest gotowane. Same zdrowe rzeczy. Do tego jeszcze te moje gnocchi mają całkiem dużą zawartość białka. Nie no, ja po prostu, słuchajcie, przynajmniej w tygodniu trzy nowe przepisy będę testować, bo wychodzą mi coraz lepiej. Mmm, przepyszne to jest. Gnocchi naprawdę wyszły mi dobre, aczkolwiek nie spodziewajcie się, że one są aż tak leciutkie jak takie normalne gnocchi, natomiast nie są jakieś bardzo <laughs> ciężkie. Boże, co mi się tutaj stało z moimi włosami? Taka piękna metamorfoza, a włosy tak beznadziejnie wyglądają. Dobra, teraz już, już jest lepiej trochę. Inna jest troszeczkę konsystencja tych gnocchi. Ale czekajcie, spróbuję teraz oddzielnie jedną kluskę. Nie no, zarąbista. Jak dla mnie to naprawdę super. Te gnocchi byłyby też dobre, jakby były zasmażone. Uuu, no to też by była niezła całkiem opcja. Ale to jest w ogóle super sprawa, bo nawet do sałatki można takie mniejsze zrobić, takie kluseczki. A tu jest moja kluseczka, zobaczcie, mała. Zaraz będę musiała się z nią pobawić. O, takiego kota mamy. <laughs> I Pina chce się bawić. Także ja zabieram się za jedzenie. Wam też życzę smacznego albo dobrej kawki, jeżeli akurat pijecie kawkę. I jak zjem, to trzeba wziąć prysznic po siłowni. <laughs> Nie chciałam brać przed gotowaniem, dlatego że i tak wiedziałam, że się spocę, bo jest trzydzieści siedem stopni. Także po co? Potem jak sobie wezmę prysznic, to usiądę sobie w pokoju, poszydełkuję w klimatyzacji i zmontuję odcinek, także wtedy już będzie trochę spokojniej i będzie mniej gorąco. Up. Trochę wstyd się przyznać, ale zjadłam. Zmontowałam odcinek, właśnie za trzy minuty go wrzucam, bo czekam tylko, aż mi YouTube zweryfikuje, że mogę odcinek wrzucać, że jest sprawdzony.
Usiadłam sobie do mojego szydełkowania, do mojego topu, który będzie bardzo podobny do tego, który mam na sobie, tylko będą większe odstępy, no i będzie inny kolor. I tak konkretnie zamuliłam, kochani, ale tak bardzo przyjemnie. <laughs> A w ogóle nie powiedziałam wam, wiecie ile dzisiaj aktywnych kalorii spaliłam? To jest w ogóle jakiś szok. osiemset siedemdziesiąt jeden aktywnych kalorii. Takiego wyniku to ja już naprawdę od dawna nie miałam. Więc dziś spalonych całkowitych kalorii to pewnie będą z trzy tysiące. Nieźle. Połączę się z wami pewnie wieczorem. Na razie sobie tutaj szydełkuję. Mam zrobione tyle tego mojego topu. Tutaj jest przód, tutaj jest rękaw. A rękaw musi być długi, więc jeszcze trochę mam do roboty, do zrobienia. Nie potrzebuję dzisiaj tego robić. O Jezu, już nie wyglądam aż tak dobrze, jak rano wyglądałam. Co prawda światło nie jest najlepsze, ale też widać chyba, że narobiłam się trochę. <laughs> Może nie jakoś super zawodowo, chociaż w sumie też nagrywałam dzisiaj storki i tak dalej. Ale narobiłam się y, tak fizycznie, czuję teraz to zmęczenie, jest godzina prawie piąta. Bardzo przyjemny dzień, ale chyba czas uciąć sobie drzemkę albo konkretną zamułkę sobie e, ogarnąć. Czasami trzeba w ciągu dnia takiego power napa sobie zrobić albo po prostu tak głowę odciąć od całego życia, od całego świata. Moje pieski też sobie śpią, także chyba się do nich przyłączę.
Słuchajcie, została mi woda po ciecierzycy, tam gdzie gotowałam kluski i postanowiłam dorzucić do tego kapustę. Dorzuciłam cebulkę, ale nawet nie zeszkloną, tylko po prostu surową. Dorzuciłam posiekane pomidory, dodałam sól i pieprz i mi wyszła taka zupa, w ogóle bez zagęszczenia. Ona jest taka biała, nie wiem czy to po ciecierzycy, czy po czym to jest, ale wyszła mi jedna z lepszych zup. Czyli takie trochę zrobiłam zero waste, ale taka zarąbista jest ta zupa. I w ogóle nic smażonego nawet w niej nie ma. W sensie ja nie mówię, że smażone to jest złe, ale ja po prostu jadłam zbyt dużo smażonego jedzenia. Dlatego właśnie tak bardzo zwracam na to uwagę, więc wszystko gotowane, lekkostrawne. Chyba. Mam nadzieję, że kapusta jest lekkostrawna, natomiast na pewno jest dietetyczna. No, takie mi dzisiaj gotowanie wyszło, że po prostu poklepuję siebie po ramieniu teraz.
Zobaczcie, jakie mam piękne dziecko. Co prawda nie chcę być nagrywane, ale dzieci to mi się udały. I Zośka, i Peanut. Peanut, <laughs> tak? To swoje imię. Chcesz się pobawić trochę, co? No dobra, to bawimy się.